Jedziesz, jedziesz, sto trzydzieści Miku! Silny cały czas jesteś! sto trzydzieści!
To, to już są tonaże, także, także w zależności się robi wyliczenia tygodniowe, miesięczne, także to już są tony.
Przez ostatnie trzy tygodnie mocno pracowaliśmy, żeby właśnie teraz w tym momencie yy, to wszystko wyszło.
No, tak powinno być, no, przygotowujemy się do meczy, także ciężka praca na pewno się opłaci.
Nie filmuj takich ciężarów, bo to wstyd.
Silny cały czas jesteś! sto trzydzieści! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, daj! Daj sto trzydzieści, daj! Tak jest! Daj cieszyka, cieszyka!
Pierwszy raz sprawdziłem swoją siłę. No i zauważyłem, że wycisnąłem sto trzydzieści sto czterdzieści kilo. Myślę, że całkiem dobry rezultat. W porywach do stu pięćdziesięciu myślę, że raz dałoby radę.
sto dwadzieścia trzy!
<laughs> No takie obrazeczki, rysuneczki. Jakieś tam nam Wojtek namalował jakieś chłopki, no może tutaj sobie spojrzeć. Tu jest chłopek, tu jest chłopek. Nie no, są ćwiczenia, no musimy tutaj ciężko pracować, bo bez pracy nie ma kołaczy, no.
Ciężka praca zawsze nam sprawia radość i, i zawsze chętnie przychodzimy na siłownię, aby zrobić bicka i tricka.